Dziś przed południem najmłodsi mieszkańcy Kutna w najlepsze baraszkowali w strumieniach nowej miejskiej fontanny. Tymczasem kilkadziesiąt metrów dalej kutnianie idący przez most na ulicy Sienkiewicza z niedowierzaniem spoglądali w puste koryto rzeki. Przecinająca miasto na pół Ochnia niemal doszczętnie wyschła, przy tej okazji odsłaniając pokaźną ilość śmieci.
Jak widać właśnie na tym obrazku, już bardzo dawno, jeśli ja nawet to nie pamiętam, żeby jako tu mieszkaniec tego terenu, żeby rzeka w taki sposób wyschła na takim dużym, dużym odcinku. Przed nami kolejna fala upałów, kolejne dni upalne i teraz jest wspaniała, wspaniała okazja do tego, żeby właśnie wyczyścić koryto rzeki z tego, co nam brak wody odsłonił, czyli opon, butelek, różnego typu nieczystości. No i teraz jedynie sytuacja jest taka, żeby zwrócić się, Urząd Miasta może by się zwrócił do Wojewódzkiego Zarządu Wód i Melioracji o to, żeby wykorzystać tą sytuację i wyczyścić, pogłębić koryto rzeki.
Jak udało się nam dowiedzieć, prośba radnego zostanie uwzględniona, a śmieci w najbliższych dniach zostaną usunięte. Brak wody to skutek bezśnieżnej zimy, wyjątkowo suchej wiosny oraz upalnego lata. Temperatura mocno daje się we znaki i nie pozostaje nic innego jak mieć nadzieję na rychłe, obfite opady deszczu. Być może wtedy korytem Ochni znów popłynie woda.